Chciałem bardzo serdecznie Państwa wszystkich powitać na konferencji prasowej z udziałem prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysława Kosiniaka-Kamysza w Koninie.
Transformacja energetyczna w subregionie konińskim nie zaczęła się teraz.
Jesteśmy tutaj w drodze.
Zaczęła się już w dwa tysiące osiemnastym roku i to z inicjatywy lokalnych samorządowców.
Tytuł tego, tego dzisiejszego pobytu Trzecia droga.
Ten jakże ważny i decydujący o przyszłości Wielkopolski Wschodniej fakt uświadomili zebranym w Parku Miejskim mieszkańcom kandydaci Polskiego Stronnictwa Ludowego, którzy odwiedzili Konin w ramach trasy Trzecia Droga w Drodze.
Prace tutaj jakby takie inicjujące te działania związane tra- z transformacją Wielkopolski Wschodniej rozpoczęły się dużo wcześniej, ponieważ jeszcze w dwa tysiące piętnastym roku wraz z moim przyjacielem świętej pamięci starostą kolskim Wieńczysławem Oblizajkiem rozpoczęliśmy takie prace nad działaniami związanymi z przygotowaniem szkolnictwa zawodowego do transformacji, która miała tutaj przebiegać w tym terenie.
W zespole szkół technicznych, w zespole szkół technicznych w Kole dają szansę na rozwój naszego regionu. Regionu, w którym skończył się węgiel, często nazywany czarnym złotem.
I tym pierwszym naszym takim działaniem było stworzenie wspólnego projektu indykatywnego Nowoczesne technologie w kształceniu zawodowym elementem rozwoju gospodarczego powiatów tureckiego i kolskiego.
Tego już nie ma. Musimy postawić na gospodarkę przyszłości, ale żeby
To był taki początek i impuls do dalszych działań. Ten projekt łącznie ponad dwadzieścia milionów obejmował środków zainwestowanych w nowoczesne szkolnictwo zawodowe. Proces, który miał miejsce, był takim punktem zwrotnym również w działaniach samorządów terytorialnych Wielkopolski Wschodniej, ponieważ również w marcu dwa tysiące osiemnastego roku miała miejsce taka konferencja Kompetencje przyszłości szansą na rozwój Wielkopolski Wschodniej.
zdobędziemy tutaj dobrych specjalistów. Uważam, że powinniśmy się wzorować na Finlandii, gdzie edukacja jest kluczowym obszarem aktywności państwa. I tak również powinno być u nas. My jako Polskie Stronnictwo Ludowe zawsze dbaliśmy o to, żeby
I tam właśnie, tutaj właśnie ze wspomnianym starostą kolskim Wieńczysławem Oblizajkiem zaprezentowaliśmy taką wizję rozwoju w oparciu o te nowe technologie, o ten kapitał ludzki, który tutaj mógłby rozwijać nasz region. Na bazie tej konferencji powstała inicjatywa poszerzenia te, te, tego działania już nie tylko na obszar funkcjonalny powiatów kolskiego i tureckiego, ale również o kolejne powiaty i finałem tego było podpisanie porozumienia pomiędzy mną jako starostą tureckim, panem Wieńczysławem Oblizajkiem, starostą kolskim, panem Stanisławem Bielikiem, starostą konińskim i również wiceprezydentem Sebastianem Łukaszewskim, reprezentującym prezydenta Konina.
powstały zakłady. To jest Toyota, rozwija się przemysł motoryzacyjny. Konin nie jest innym miejscem. W pobliżu mamy w Kaliszu Dolinę Lodzką. Mamy specjalistów,
I to był tak naprawdę ten początek przed tym wystąpieniem moim i pani Anny Majda w Sejmiku Województwa Wielkopolskiego.
którzy to zmienią i spowodują, żebyśmy mogli skorzystać z Krajowego Programu Odbudowy, żeby odbudować również nasz region po tym, jak zakończy się dotychczasowa era węgla we wschodniej Wielkopolsce.
I faktycznie w marcu to nasze wystąpienie spowodowało taką, mi się wydaje, reakcję oczekiwaną, bo zarząd województwa wielkopolskiego podjął dalsze działania. Zaczęły być tworzone plany tej transformacji Wielkopolski Wschodniej. No i dzisiaj możemy powiedzieć, że możemy powiedzieć o sukcesie.
W pracach związanych z inicjatywą przeprowadzenia procesu transformacji w Wielkopolsce Wschodniej uczestniczyła obecna kandydatka do Senatu z listy P S L w okręgu konińskim Anna Majda.
W dwa tysiące osiemnastym roku w Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, wtedy jako radna piątej kadencji, złożyłam interpelację w sprawie planów na dalszy rozwój Wielkopolski Wschodniej wraz z ówczesnym starostą powiatu tureckiego, panem Mariuszem Seńko. I była to Dyskusja kilkugodzinna na forum Sejmiku. Efektem tego jest kwota czterystu milionów na cele transformacji Wielkopolski Wschodniej.
Transformacja energetyczna jako proces, który wpłynie na przyszłość subregionu konińskiego, był jednym z głównych tematów poruszanych podczas spotkania przez prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysława Kosiniaka-Kamysza.
Tu w Koninie chcę też powiedzieć o sprawach bardzo ważnych, o jednej z gwarancji trzeciej drogi dotyczącej zielonej energii, czystego powietrza, taniego prądu. To są sprawy kluczowe dla każdej polskiej rodziny, dla polskich przedsiębiorców i dla przyszłych pokoleń. Te wszystkie trzy sprawy wymienione, tani prąd, czyste powietrze, zielona Polska, dotyczy każdego z nas. Od tego zależy tak naprawdę przyszłość Polski.
Ale propozycji programowych przedstawionych przez kandydatów P S L trzeciej drogi mieszkańcom Konina było znacznie więcej i dotykały one praktycznie wszystkich sektorów życia społecznego. Jednym z nadrzędnych jest kwestia uporządkowania opieki zdrowotnej.
Polski sektor ochrony zdrowia wymaga leczenia, mówiąc żargonem medycznym. To nie wymaga tylko dania kroplówki czy też pudrowania przysłowiowego, natomiast wymaga dużych, gruntownych zmian, które będą wspierane przez wiele środowisk i według mojej opinii nie potrwa to jedną czy dwie kadencje, natomiast przez wiele, wiele lat efekt tego będziemy widzieli dopiero za, za kilka lat. Jesteśmy prawie dwadzieścia lat w Unii Europejskiej, a polscy obywatele umierają w większej ilości mieszkańców niż średnia jest Unii Europejskiej, jest to piętnaście procent więcej. Największym przyczyną zgonów w Polsce jest tak zwany huk, czyli choroby układu krążenia i udary. To są przyczyny tak prozaiczne, a jednocześnie zbierają żniwo największej śmiertelności obywateli Polski. Tym chcę się zająć. Wymaga to edukacji, edukacji, programów profilaktyki pierwotnej, profilaktyki wtórnej. Te programy, które są, one nie działają w wystarczającym stopniu. Przykładem jest program czterdzieści plus, gdzie jest dziesięć procent zgłaszalności pacjentów, którzy mogliby to wykorzystać. Więc są pewne metody, które ja z doświadczenia, pracując w małych miasteczkach, na wsiach, z ludźmi o różnym stopniu wykształcenia i zamożności, wiem, jak do nich dotrzeć.
Innym, niezwykle ważnym dla regionu konińskiego wyzwaniem jest stworzenie jak najlepszych warunków dla młodych ludzi.
Jednym z postulatów ważnych dla osób młodych jest rozwój mieszkalnictwa. Wiele młodych osób chce usamodzielnić się od rodziców, chce znaleźć własne mieszkanie, własny kąt. W przypadku Konina mamy do czynienia z dużą emigracją osób młodych do dużych ośrodków akademickich. Oni często wyjeżdżając tam na studia również mają problem z wynajmem mieszkania, gdzie te ceny są bardzo wysokie. Odpowiedzią na ten problem jest to, co proponuje Trzecia Droga, a więc akademik za złotówkę. Tak, aby osoba młoda wyjeżdżając na studia do dużego ośrodka akademickiego bez problemu mogła znaleźć tam miejsce do mieszkania. W kontekście sprawiedliwej transformacji Wielkopolski Wschodniej mam nadzieję, że również będą uruchomione tak zwane projekty miękkie, które spowodują, że te osoby młode, które dzisiaj opuszczają nasze miasto, nasz region, wrócą do tego Konina, ponieważ poczują Więź z naszym miastem, z naszym regionem i dalej będą pracować po powrocie ze studiów na rzecz naszego regionu.
Warto podkreślić, że kandydaci startujący z listy P S L Trzecia Droga w okręgu konińskim są bardzo dobrze zorientowani w sytuacji naszego regionu, ponieważ stąd pochodzą. Problemy tutejszych mieszkańców to ich problemy, bo zmagają się z nimi na co dzień.
Zarówno kandydatkę do Senatu Annę Majdę, jak i Mariusza Seńko, kandydata do Sejmu w, w okręgu konińskim, doskonale znam. Mogę powiedzieć, że są niebywale kompetentni ludzie, choć w różnych dziedzinach, ale niewątpliwie znający specyfikę Wielkopolski Wschodniej i tych konieczności zarówno społecznych, jak i gospodarczych, które są związane z tym trudnym procesem przebranżowienia, bo tak to trzeba nazwać. Nie możemy zatem nie korzystać z tego doświadczenia.
Konin był pierwszym przystankiem kandydatów P S L, ale to na pewno nie była jedyna okazja do spotkania z nimi i rozmowy na temat przyszłości naszego regionu.
Idziemy po to do tych wyborów, żeby dać szansę na zmianę. Zmianę prawdziwą.